Firmy potrzebują pracowników zaangażowanych, potrzebują osób, które dedykują się nie tylko fizycznie, swoją obecnością, ale swoim zaangażowaniem, energią, innowacyjnością, bo wyzwania bieżącego czasu są ogromne i potrzeba wszystkiego, co w człowieku jest najlepsze. Dlatego uruchomiliśmy Flow Projekt. Projekt, który wyposaża pracowników firm w umiejętności pracy w przepływie. Przepływ, flow, to stan głębokiej koncentracji, to stan spokoju, który jest powiązany z energią, którą człowiek może przeznaczyć na to, czym się zajmuje. Pracując w stanie flow, nie czujemy zmęczenia, nie czujemy wysiłku. Po prostu dajemy z siebie wszystko. Czujemy satysfakcję, spełnienie, radość. Taki jest stan flow.